Was bardzo serdecznie, z tej strony FireDyrt. Po raz kolejny odcinek drugi Przygody Samotnika. Dobra, przejdźmy do rzeczy. W dzisiejszym odcinku pokopiemy trochę w jaskiniach, czy tam w naszej kopalni, jak zacząłem. Zacząłem już trochę kopać. Jest już parę kratek. Mam nadzieję, że znajdę jakieś diamenty i że opłaci się nam to kopanie, bo chciałem sobie już zrobić może jakiś już E Q diamentowy, no bo mam tylko na razie spodnie, bo miałem y, raz, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem diaksów, no i zrobiłem i został mi jeden diaks, zrobiłem sobie łopatę, ale mi się już niestety łopata zniszczyła. Okej, to bez gadania przejdźmy do rzeczy. Od razu wykopiemy sobie to żelazo. Przyda się, przyda. No tak, mam już tam niezły składzik żelaza. Dobra, pokopiemy sobie tutaj, rozkopmy się, bo jak się rozkopiemy, są większe szanse na znalezienie jakichś diamentów albo, nie wiem, redstone'a czy coś w tym stylu. Okej. Zaraz, tutaj sobie jeszcze pokopię. No, dzisiejszy odcinek może być troszeczkę nudny, bo wiecie, będziemy kopać, no nie? Ale mam jeszcze tak i później, w późniejszym czasie pójdziemy do wioski N P C, bo jeszcze tam nie... What the f... Diamenty? Nie, żelazo. <laughs> Ale fail! <laughs> Idę sobie, boom. <clears throat> Dobra, nic. Ale mnie to trochę rozbrechtało. <laughs> Dobra, sorki, ale nic już. Idę sobie, idę, tu bum. Dobra, kopiemy. <gasps> Jest diament! Juuu! Pierwszy diamencik. <clears throat> Jest git. A tutaj? Mhm. Czekajcie. Może tutaj. Powiem, że wam to może trochę zająć, <clears throat> bo to jednak wiecie, szukamy diamentów, a nie czegoś. A diament no to chyba najrzadziej. No i dlatego ten odcinek może być troszkę nudny. Aha, i co do serii z modami, no to pojawi się może... Znaczy paczkę modów może będę miał dzisiaj, to jutro, pojutrze może zacznę nagrywanie. Ale jeszcze nie wiem, bo muszę sobie to wszystko tam ładnie poustawiać, żeby nic nie było. Jakiś nie to... O, znowu kolejny. O, jeszcze jeden. Ale czad. Dobra. To ile tego już? Mamy gdzieś koło trzech diamentów. No, coś koło tego chyba. Okej. Jeszcze jeden! Jakieś dobre złoże. No, bo to węgiel. <laughs> Węgiel, diamenty. Dobra, kopiemy tutaj, kopiemy, kopiemy. O, jest. Wow! A się posypało. Coś czuję, że będzie prot cztery. A to jeszcze mu trzeba jeszcze enchant zrobić, to, to jeszcze trochę zejdzie. No tak ten safe jest niezbyt rozbudowany. No, chyba że pod względem surowców, no bo surowców jest trochę naprawdę, że jest tego żelaza i różnych redstone'u, nie wiem, złota.
Okej. Potem wyjdziemy sobie na górę i pójdziemy do wioski N P C. Ale to już w późniejszym czasie. Postawimy sobie tutaj pochodnie. No i kopiemy dalej. Dobra, teraz tutaj pokopiemy trochę. Może coś się znajdzie. Aha, i mam jeszcze oprócz tej serii z modami robić serię Wojny Gildii. Będzie to ser-, seria, mam nadzieję, że z Gremusiem, z Koksikiem i tam ekipą, którą będziemy nagrywać filmiki z Wojny Gildii. Czy tam takie będzie, że mamy zamek, wiecie, Wojny Gildii, P V P <clears throat> i coś w tym stylu. Będzie to na serwerze Poland Gaming, jak coś możecie wejść, od razu uprzedzam. Ale nie zaczepiajcie, nie piszcie tak, FireDyrcik, bla bla bla. Od razu mówię, ale jak coś macie do pytania, to spoko, możecie pytać. Jak nie graliście na przykład na tym serwerku, albo coś na ten styl. Może trochę w dół. O lol, diamenty. Przydałoby się też czegoś innego, trochę nie tylko tak. A, dobra. O, jakie złoża dobre są, bo tu odgłosy już tak szpanują. Aha, jeszcze coś chciałem powiedzieć, że filmiki nie będą mieli więcej niż piętnaście minut, bo nie mam limitu powiększonego i film, mogę nagrywać filmiki tylko do piętnastu minut, bo jak będzie więcej, to nie wrzucę. No i niestety. Ale jakoś sobie poradzę. Najwyżej jak będzie jakiś długi odcinek albo będzie coś ciekawego, to zrobimy na pierwszą część i drugą część i będzie dobrze. Mam nadzieję. O matko, nie chcę mi się już kopać, ale jeszcze pokopię trochę, bo może coś znajdziemy. Może jeszcze będzie jakiś diament. <clears throat> No albo już nic nie będzie. I tak chyba dużo wykopaliśmy, no nie? Jeszcze tu, o, węgiel. Znowu wpadniemy do jakiejś dziury. Pff, dziesiąty poziom, ładnie. Kopaliśmy tych trochę diamentów, to nam przybyło tego poziomu. Przydałoby się zrobić enchant. To byśmy sobie mogli ulepszać różne itemki nasze, z których byśmy może coś... Idziemy teraz... O matko. Teraz tutaj gdzieś pokopiemy. Tutaj tędy, to tutaj pokopiemy. O matko. Sporo nawet wykopaliśmy.
Diament. Jej. Jeden, e dwa. Jest tu jeszcze coś? Ojej, diamenty. O matko, siedemnaście diamentów. O Jezus. Skąd się tyle tego tu wzięło? W następnym odcinku coś poeksplorujemy na pewno, bo ten troszeczkę wieje nudą, ale co tam. Pokopać też trzeba. I tak kopanie jest trochę emocjonujące. Jak się wykopie na przykład diament, no to jest to szczęście. Poczucie szczęścia. Tak się boję troszeczkę, żeby nie przedobrzyć tego limitu, bo wtedy filmik mi nie wejdzie na YouTube i klapa. Niestety. Żelaza tutaj mamy jeszcze. Żelaza mam jeszcze. O, jeszcze troszeczkę. No nie! Znowu do tej dziury wpadłem. A dziura to się spechowa. O matko. Już powoli nam ten kilof do połowy swojej wytrzymałości doszedł, to... Dobra, chyba tyle. No jeszcze wykopię to. I wyjdziemy na powierzchnię. Potem sobie poulepszamy w następnych odcinkach ten dom troszeczkę. Może dodamy crafting... Nie, craft, <laughs> crafting table. Tak, nie no, enchant. Tak na serio? Okej, to idziemy tędy. Tylko żeby potem tutaj nie wpaść, to byłby fail. O matko. Jak tam z górą? A jeszcze. Nie jest źle. Pyk. Okej, idziemy wyżej. Dobrze, mamy jakieś deski, nie mamy. To pójdziemy sobie do magazynu. Idziemy do magazynu. Tak. Bloki do budowy. Tutaj to będzie. Weźmiemy sobie jedną deskę. Okej. Okay. Przy okazji, jak mamy siedemnaście diamentów, to starczy, to jest, to chyba starczy, powiem wam szczerze, na E Q. Jakby to nie było, to pierw robimy klatę. Teraz buty. O matko. Jaki fart! Idealnie. Wow.
No to jest diamentowe I Q. Tylko tak, miecza nie ma. No to fajnie. Nie, idę sobie odłożyć yy, ten miecz. Miecz? Nie, miecz. Yy, zbroję. To gdzieś tu jest? Tutaj jest, tak. Odkładamy zbrojkę. Jak to w moim stylu sobie to zrobię. No tak, najlepiej tak jest. Potem tylko wziąć. Aha, jeszcze idę zalepić tą dziurkę tym. Teraz wyjdziemy na pole i przejdziemy się do wioski N P C. Zobaczymy, co oni tam robią. Bez skojarzeń. Od razu mówię. Dobra, idziemy. Już widać wioskę. Powoli zbliżamy się do celu. W przy-, potem, jak ten świat już będzie bardziej rozwinięty, to mam nadzieję, że sobie zrobię jakiś, nie wiem, pod ziemią tunel, żeby dojechać do tej wioski szybko. Coś takiego. Przynajmniej tak myślę. Co on ma? Ładna oferta, nawet za dziesięć szmar... Yy, za jeden, przepraszam, szmaragd z dziesięć ciastek. Za cztery szmaragdy buty. Ale coś się farci nam dzisiaj w tym odcinku. No, za trzy szmaragdy to się to tak nie bardzo trochę... O, to też się nie opłaca. To się opłaca akurat, bo ciężko jest to zrobić. A, jak to jest? A, to się nie opłaca. To się nawet opłaca, powiem szczerze. Hmm, to nie. Co my tu mamy? Tam dalej, chyba tam, w tą stronę. Możemy się kawałek przejść. Jest... Yy, co to jest? Jest... Yy, piramida. Jak na spawna. Znaczy, no dobrze mówię, na spawna. Jak się zespełniłem, to piramidę widziałem. No, możemy wziąć węgiel. Trochę dziwne, że tak węgiel jest na powierzchni, ale weźmiemy go. Żebyśmy się potem nie zgubili, to możemy jeszcze kawałeczek przejść, ale już niedaleko. Na pewno jest. No, jeśli się zgubimy, to to mamy przerąbane. Tylko tyle powiem. Mogę wziąć z sobą jakiś kompas albo coś w tym stylu. Nie za daleko. Trochę powędrowałem. Dobra, nie idziemy do tyłu. Idziemy do domu. <clears throat> Dobra, idziemy dalej.
Ja zaraz to będę kończył, bo coś czuję, że już jest ponad trzynaście minut albo coś koło tego. Albo nie no, czasem to jest takie uczucie, że coś jest więcej, a jest naprawdę równo. Jak już tak koksimy jak sekił, to pora zrobić mm, złote jabłka. To się bierze chyba złoto. Tak, złoto przerabia się na samorodki i z samorodków do, y, dookoła samorodki w środek jabłko. To zrobimy parę jabłek. Zwykłych, nie koks, bo do koksa trzeba i z ten diamenty. Mam tu... Aha, nie mam złota. Jest pro szesnaście, jeszcze mam żelaza, to jest nieźle. To tak, byliśmy w wiosce N P C. Pokopaliśmy, wykopaliśmy diamenty. Moim zdaniem był odcinek udany. Już takie podsumowanie. Tylko co ja miałem zrobić? Złoto wziąć, tak. No to nie tutaj, tutaj. Niedużo tego potrzeba. No, będą dziś ile? Parę. Dwa jabłka chyba będą. Pyk. O! Jest git. Dwa złote jabłka. Jeszcze nam zostało. Teraz to możemy przykoksić. Przykoksić. No to, to by było chyba na tyle. Ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie, żółty, żółty magiczny guziczek i do widzenia.